No i za chwilę, mamy nadzieję, zobaczymy tę maskotkę, która po raz pierwszy oficjalnie zostanie zaprezentowana. Takie oczekiwanie kibiców, napięcie i maskotka pojawia się na boisku w Orlen Arenie w Płocku. To oficjalna maskotka Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego trzeciego w piłce ręcznej mężczyzn. Mistrzostw, które zostaną zorganizowane w Polsce i Szwecji. No to jeszcze warto chyba przypomnieć, że w lipcu tego roku odbędzie się losowanie grup finałowych. To losowanie odbędzie się w Katowicach. W lipcu też nastąpi prezentacja wykonawców piosenki turniejowej, więc jest jeszcze sporo takich wydarzeń organizacyjnych i będziemy z niecierpliwością czekać na to, co wydarzy się już w styczniu przyszłego roku. No, jak jest się, Michał, organizatorem takiego turnieju, to odpadają eliminacje, kwalifikacje. No i wtedy trzeba szukać okazji na rozgrywanie meczów towarzyskich, które mają zbudować siłę, moc i formę drużyny.